Panowie, pytanie, jak ta karta działa i jak w ogóle razem z wiatrakami to wszystko śmiga. Komputer stoi obok mnie, to jest regulator. Tu mamy regulator w tej chwili ustawiony na niegranie, przepraszam za ostrość, nie ustawia się to odpowiednio. Karta jest poddana w tej chwili OC, pomimo nie robiłem tego BIOSowo, bo już kombinowanie z tym w górę i w dół na napięciach nie ma sensu. Te ustawienia zrobię im screeny. Tutaj mamy 109, 30, 20. Wentylator jest mało ważny, bo wentylator jest odpięty. Jeśli chodzi o samą kartę, wydajność pikselowa to 38,6 gigapiksela, a teksturowa to 154,4 gigateksela. Prędkość przesyłu 231,7 GB. Wszystkie statystyki zostały tutaj w tej chwili zresetowane i pokażę, jak działa karta na przykładzie Wiedźmina 3. Dobrze. Mamy 43 stopnie. Karta osiągnie 80 stopni, kiedy zacznę grać bez zmiany na wentylatorach. Nic nie zmieniam jak na razie. Nie słyszycie jeszcze w tej chwili w ogóle prawie wentylatora. Komputer, przypominam, stoi koło mnie. Nie ma efektu suszarki. Razem te komponenty działają bardzo cicho. Mamy deszcz, czyli bardzo brzydką pogodę. I 26, 7 klatek. 30 klatek. Wyłączymy sobie miecz, żeby nam krzywdy nie zrobiono. 29 klatek. Bardzo dobra pogoda, 26 klatek. Dużo NPC. 25 klatek. Hairworks. Drzewa, 27 klatek.
25 klatek przy biegu. Karta ma 73 stopnie, 74 w tej chwili. No nie doszła jeszcze do 80 stopni. Na poprzednim filmie nagrywałem na mokradłach, gdzie było masa wody. Już jest 76, 74. Karta spadnie i temperatura momentalnie i drastycznie, jak tylko nacisnę mapę. Cóż. Dobrze. I teraz tak. Z powrotem mamy 74 stopnie. Jesteśmy na rynku. Pełno tutaj różnych rzeczy. Iskry, światła, wszystko. 29 klatek na sekundę. Teraz uruchomię tak jak gram zazwyczaj. Teraz usłyszycie wiatraki. Znaczy, bardziej nawet może słychać czasami wiatrak CPU, no ale to już jest kwestia tego, że dwa duże wiatraki na radiatorze, zawsze to dwa duże wiatraki na radiatorze. Tak jak pokazywałem, komputer jest na 3,6 GHz, więc jest to wysoko. To jest Xeon X5450. X5460 sprzedaje. Macie dużo NPC, 29 klatek na sekundę. 26. Takie spadki. Ogromne. Dobrze. Kwestia opcji. Panowie, opcje wyglądają tak. Ustawienia wideo. Postproces. Wszystko jest włączone. Ustawienia postprocesów są na wszystko na wysokie. Grafika. Okno wyświetlane bez ramek. Nvidia Hairworks włączone. Anti-aliasing Nvidia Hairworks 8. Wysokie, Uber, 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 Uber. Włączone. Tak wyglądają ustawienia w Wiedźminie 3. Jest 30 klatek na sekundę.
No i tak sobie może stać, 27. Ogólnie rzecz biorąc, gra nie spada poniżej 15 klatek na sekundę, oprócz jednej sytuacji, a mianowicie do 16-17 klatek na sekundę spadnie w momencie, kiedy przy tych ustawieniach Nvidia Hairworks, którego zresztą nie lubię, uważam, że Wiedźmin wygląda dużo gorzej, co wam mogę zresztą pokazać. Mi się Wiedźmin dużo bardziej podoba, jeżeli chodzi o... Może tak tutaj pokażę wam, bo tak jest łatwiej dla mnie. Tak wygląda Geralt z Nvidia Hairworks. No śliczny chłopak, ale bym powiedział, że lepiej to on wygląda bez Nvidia Hairworks. Grafika. Wyłączone, wyłączone. Ok, wszystko wyłączamy. Wróć i wróć. Wróć. Tak dla mnie wygląda Geralt bez Nvidia Hairworks. No i teraz oczywiście pomimo wszystkiego chwyciliśmy 31 klatek. Nvidia Hairworks to jest troszeczkę obciążające jednak dla procesora graficznego. Jak słyszycie, nie ma efektu suszarki. Już wam pokażę, jak wygląda kwestia. To jest karta graficzna. Dwa duże wiatraki, super ciche. Mogę regulować im prędkością. To jest maksymalna prędkość. A ona nic tak naprawdę szczególnie go nie da, bo tutaj ucieka powietrze bokiem. Nie zakładałem na obudowę, bo wyglądałoby to brzydko, więc jeżeli ktoś chce, to ze zwykłych starych wiatraków może wyciągnąć ramki do <laughs> wiatraków 9 cm i zamontować w jakikolwiek sposób, czy to czarną taśmą, czy czymkolwiek i będzie wyglądało to odpowiednio. No więc dostarczę kabel taki, czyli do CPU, do kable do właśnie karty graficznej, wszystkie rzeczy potrzebne do zamontowania całości tego systemu. To jest maks tych wentylatorów, a to jest standard.
No i tak to wygląda. 31 klatek, 72 stopnie, 73 stopnie. Novigrad i wspaniały, wspaniały efekt Wiedźmina. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to znaczy jeżeli jesteś zainteresowany, bo ten film udostępniam tylko niektórym, którzy będą chcieli, to zapraszam serdecznie i można sobie pośmigać Wiedźmina na pełnych detalach. Przy 30 klatkach nic tu nie skacze w Novigradzie. Ładnie chodzi. Wiem, że na komórce to wygląda, jakby gorzej chodziło, ale niestety komórka ma to do siebie, że też ma rozdzielczość Full HD nagrywania i nie idzie jej to za dobrze. No ale widać tutaj, jak wygląda ta kwestia. Dobrze. I teraz ostatnia część, a mianowicie wychodzimy z gry i włączymy sobie informacje. To są informacje, maksymalne użycie 99%, a maksymalna moc 112. No ustawione jest 109, ale karta sobie jak widać sama reguluje i ma w nosie, co my tam uważamy. Napięcie jest 1.12, więc to jest maks. Jak dla mnie, przynajmniej dla mojego <laughs> zasilacza, który właśnie sprzedaje tą kartę, również dlatego, żeby go wymienić. Taktowanie pamięci 3623. Teraz jeżeli chodzi o cudowną kwestię CPU, jakie jest potrzebne do Wiedźmina, to bardzo proszę zauważyć, że temperatury sięgnęły 66-69 stopni. To jest X5450 Xeon przetaktowany na 3,6 GHz. Tutaj średnio jest po 60% zajęte na rdzeniu. Tak. Więc tak to wygląda. O, użyliśmy więcej page file'a niż zawsze. Ciekawe. Miałem ustawione 8 GB plus 500 MB. Może będę musiał to zwiększyć. No i tak to wygląda. Karta, już w tej chwili temperatura jej spada, jest 40 stopni. W ogóle mogę to w tej chwili przełączyć na ciche. Tak wygląda kwestia tutaj grania, wydajność. Jeszcze raz pokażemy. 36, 38,6 i 154. Więc jeżeli ktoś chce w nocy pograć, a to naprawdę nie budzi ani mojej małżonki, która śpi tu, ani psa, który śpi tam. Więc pozdrawiam serdecznie i zachęcam. Warto.